To prawda, to prawda, Pani Janno. Drodzy Państwo, są ludzie, co niektórzy, że nawet jakby chcieli, to nie mają czasu na depresję. W moim życiu ja faktycznie trochę miałem mało czasu, ponieważ moje życie było wypełnione sportem i to do tej pory to robię. Moim hobby, gdzie zawsze była polityka oparta na historii, filozofii i teologii. Nie jestem absolutnie znawcą teologii, ale próbuję zrozumieć sens teologiczny, drodzy Państwo, poprzez swoje serce. To, co uważam za stosowne i to, co czuję. I w rzeczywistości później, jak się spotykam z pewnymi dokumentami i takimi osobami jak ksiądz Michał Woźnicki, drodzy Państwo, wy wiecie, że się to wszystko pokrywa z tym, co kiedyś myślałem, z tym, jak to wszystko widziałem, będąc oczywiście po leczeniu psychiatrycznym. Czyli polecam wszystkim takiego szpitala, jaki ja przebyłem. Amzi, drogi przyjacielu, pokaż wszystkim, z pewnością będzie tam kolejka. <laughs>
Jednym słowem, panie Wojtku, błogosławiona nienormalność.
No.
Życzymy każdemu takiej nienormalności.
Jak ja się czuję dobrze, Sebastian, że jestem takim idiotą. Ty sobie nawet tego nie wyobrażasz. Nie przyjmujesz tego do głowy. Ty mój polsko-egipski, francuski patrioto.
Ukrywać się w zakonie w Zebrzydowicach, a później siostra Izabela była brutalnie torturowana przez Żyda Józefa Różańskiego Goldberga.
Panie Wojtku, księdzu Woźnickiemu też najpierw odebrano rozum. No i tak jak mówiłam wcześniej, Chrystusowi też. Także ten naród niewydrapany, pierwsze co odbiera, to ludziom rozum, później duszę, później ciało.
Nie będą Niemcy uczyć Polaków historii II wojny światowej, tak powiedział poseł Grzegorz Braun, przerywając spotkanie z Janem Grabowskim.
No i tak to działa. Panie Wojtku, czy chce pan jeszcze skomentować tą wojnę we Francji, co tu brzmi?
Myślę, że jeśli chodzi o dobre imię Polski i o walkę
A, dobrze, że mi pani przypomniała, pani Joanno.
Bo ja bym miała jedno zdanie też podsumowania.
z antypolonizmem, powinniśmy się jednoczyć. Więcej na
Bardzo proszę.
Dobrze, ponieważ hrabia Psiak Potocki mnie tak zaabsorbował swoim komunikatem dzisiaj, że zaraz idę zamówić prawo jazdy.
ten temat będę mówić na nowym kanale Metapolityka. Przy okazji warto wspomnieć, że bohaterka mojej najnowszej książki, siostra Izabela, podczas II wojny światowej z narażeniem życia ratowała Żydów.
W związku z tym problemy związane z Francją.
Mamy tutaj relację żydowskiego małżeństwa Haas, którym pomogła ukrywać się w zakonie w Zebrzydowicach. A później siostra Izabela była brutalnie torturowana przez Żyda Józefa Różańskiego Goldberga. Nie będą Niemcy uczyć Polaków historii II wojny światowej.
Może niewielu z Was wie dokładnie, o co chodzi, a może byście też chcieli wiedzieć mój punkt widzenia. Oczywiście przekażę to zaraz. Otóż osoba, która została zabita, to był 17-letni chłopak. Z tego co pamiętam, chyba Algierczyk. W każdym razie muzułmanin. Był z jakąś inną osobą.
Podczas zatrzymywania pojechał dalej. Więc założyli blokadę. Zatrzymał się przed tą blokadą, drodzy Państwo. I później się okazało, że silnik jest niewyłączony i samochód jest na biegu.
Tak powiedział poseł Grzegorz Braun, przerywając spotkanie z Janem Grabowskim.
Czyli, mówiąc krótko, z tego powodu policjant podszedł jeden z boku, przed samochodem, ale z boku bardziej, by uniknąć ewentualnie
Myślę, że jeśli chodzi o dobre imię Polski i o walkę z antypolonizmem, powinniśmy się jednoczyć. Więcej na ten temat będę mówić na nowym kanale Metapolityka. Przy okazji warto wspomnieć, że bohaterka mojej najnowszej książki, siostra Izabela, podczas II wojny światowej z narażeniem życia ratowała Żydów.
takiego akurat manewru, że chłopak ruszy, a drugi podszedł od strony pasażera ze spluwą. Tak.
Mamy tutaj relację żydowskiego małżeństwa H., z którym pomogła ukrywać się w zakonie w Zebrzydowicach.
I powiedział mu wprost, że uważaj, bo
A później siostra Izabela była brutalnie torturowana przez Żyda Józefa Turzańskiego Goldberga.
celuję ci w łeb, przypuszczam, że powiedział w łeb, no bo inaczej nie można powiedzieć. Teraz zwróćcie uwagę.